Siemaneczko! Już.
Siema, siema.
Słychać nas?
Tak, słuchajcie nas. Witamy wszystkich widzów Kliniki Mięśni. Znajdujemy się w Gdańsku na Europe Sport Power, na debiutach. Jest ze mną Dorota.
<laughs> Siemanko.
No to co, idziemy i zobaczymy, co ciekawego mają. Come on.
Szybkie pytanie, szybko odpowiedź, co bierzesz?
Wszystko! Dobra, słuchajcie, jako że jesteśmy tutaj, jest dużo dzików, to spróbujemy sprawdzić, kto ma ile w łapie. No bo, no właśnie.
Zobaczymy. A ile ty masz? Sprawdzimy, może pierwszy będzie.
Nie, nie, ja nie.
Dawaj, dawaj.
Okej, kogo my tu mamy? O, jest Mariusz Tomczuk, chodź, zobaczymy, ile ma w łapie. Dobra, to wiesz co, podbijemy, że niby stajniaka, no nie? Ty sobie coś tam gadaj, rób. Ty masz Daję Ojej!
Niech to będzie naturalnie. <laughs> O, to był! Uuu.
Jesteśmy z kontroli. Musimy ci sprawdzić, ile masz w łapie.
Kontrola antydopingowa?
Nie, no myślę, że nie.
Nie wiem, czym przeszedł. <laughs>
Ja to samo.
Nie wiem, czy damy radę.
No, może metra zabraknąć.
Ale może w pasie mi lepiej zmierzmy, co?
No a ty na redukcji już, no nie?
Nie, jeszcze nie, od poniedziałku dopiero. Ruszam.
Ja już też na redu. U Adama ciśniemy.
Tak? Nie widać.
A, dobra, Doris, czyń swoją powinność.
<laughs> Czekaj.
Zaczynamy.
Tylko weź tam dobrze zmierz.
Ja obstawiam 5 dyszek.
Nie, chyba nie.
50! Brawo!
O kurde, się nie spodziewałem, powiem szczerze.
Zajebiście.
No, jakie masz oko?
Ładnie.
No dobra.
Dobra.
Także już więcej nie mierzcie, jest zwycięzca konkursu.
Wygrałeś! Brawo, gratulacje!
Piona.
Dobra.
Dobra, trzeba będzie znaleźć Szymka Ładę, bo moim osobistym marzeniem jest zmierzyć mu łapę. Come on.
Chodźcie. Mierzymy. Kolejny dzik. Znaleźliśmy.
No. Mierzymy, nie ma wyjścia.
Ile obstawiasz? Znowu.
No te 50...
47.
Nie no, ta 50 jest taka, myślę, dzisiaj szczęśliwa, to...
Myślę, że najbliżej będzie 46.
Dobra, 51. Musisz wygrać. Boję się, że coś pęknie.
No dobra, ale... No ale jaka jakość jest?
Czekaj. Jeszcze raz, przepraszam.
No, metr tego nie wytrzyma.
Co? <laughs> Bez kitu. Teraz.
Ciach.
49.
48.
8. 8.
Dobra, 8. Jest 4,8.
No to jest łapa.
No jesteś zadowolony.
Najbliżej wyjść.
Mówię, że 45.
Łapa się zaczyna po 50, także <laughs> jeszcze nie ma łapy.
A przedtem to ręka.
Nie widzimy dalej dzików. Gdzie te dziki?
Pochowali się gdzieś może w lesie, nie wiem.
Dziki, dziki, dziki! Ej, tutaj mam Jednego, chodźcie. Może być troszeczkę sztywno, ale myślę, że może wygra.
Ej, gość. Ale gość jest ogromny.
Czy można zmierzyć panu łapę?
Pan chyba przedawkował diuretyki, bo zamarł w bezruchu. Ja myślę, że sprawdź go.
Macie sneakersa, potrafię gwiazdorki.
Weź go zmierz. <laughs> Tu będzie z 60 w tej łapie.
Nie. Uwaga. 54, mamy zwycięzcę. Dziękujemy wszystkim za to, że daliście się wymierzyć.
Halo.
Parę słów do mikrofonu. Gwiazdor.
Mamy tutaj Szymka, udało się go złapać, tak jak planowaliśmy, ale mamy...
Niestety.
<laughs> Niestety. Ale mamy godnego przeciwnika tutaj. Kolega cały czas jest w pozie, w ogóle się nie rusza. Trzeba będzie sprawdzić łapę Szymkowi.
Cały czas.
Doris, dawaj!
Jestem.
Ale muszę spompować, bo on jest na pompie cały czas.
On jest cały czas na pompie.
A ja się muszę usprawiedliwić, że trenuję dopiero 3 tygodnie po przerwie. <laughs> Ale to nie jest usprawiedliwe.
U ciebie 3 tygodnie to 3 lata u niektórych.
Nie no co, no.
Sprawdzimy.
Dobra, go.
Cholera.
Dawaj, napinaj.
No, dobra.
48.
Na spadkach, no.
Zadowolony jesteś z wyniku?
Nie.
No ale na spadkach, no to wybaczamy.
Bo normalnie mam przedstartowo takie 51. Ale nadrobimy.
No ale każdy wie, że jesteś magikiem i rośniesz do zawodów.
Tak, ja robię masę na redukcji, więc to mnie pociesza. <laughs>
Dobra, dzięki Szymek. On zbiera cały czas, no nie?
Cały czas to, co ja mówię? Przerąbany. <laughs> Muszę go najpierw spytać, żeby nie było przypału, wiesz?
Ty się jakiego spytać?
No, bo ja nie wiem, czy ja mogę mu mierzyć. O ja.
Nie no, my się też, ej, to jest facet, no nie obrazi się na pewno. Dobra, patrzymy, co się tutaj dzieje. Zaraz chyba powinni...
Mamy już kolejnego mam.
O!
Hej! <laughs>
O, Wojtek, mamy się, siemano. Skoro Doris cię złapała, no to pewnie ma niecne zamiary. Trzeba będzie łapę zmierzyć.
Trzeba zmierzyć.
Obiecywałem wszystko, ale zgodzę się też.
Na pomiary, dawaj.
Zapraszam. Mam nadzieję, że wygra, nie?
50 jest! No kurwa, co to za chłopcy pół metra nie ma? Znowu te...
Jest! 5 dyszek!
Nie no, 4,9.
Ej, no przestań.
4,9. Do okulisty.
No dobra, kurna. 49,3 wygrał, dziękuję, biorę do domu.
Początek masy może być.
Dobra, to my lecimy dalej.
<laughs> Pa!
Spróbujemy znaleźć jeszcze jakichś dzików.
A ja go biorę. Nie wiem, czy wiecie, ale moim marzeniem jest właśnie zadebiutować w końcu na scenie, więc mam nadzieję, że za rok nie będę trzymała mikrofonu, tylko puchar.
Chciałabym w przyszłości startować. Co byś mi proponowała, żebym na co zwróciła uwagę? Czego się najbardziej bałaś?
Ja robiłam głupotę, bo porównywałam się do innych dziewczyn w Instagramie, więc następnej
A teraz jak na nie patrzysz na żywo, to...
jest różnica, ale też jak patrzę na swoje zdjęcia, to jednak nie odbiega to tak od nich, więc po co było się stresować? <laughs>
Super, słuchajcie, dzięki bardzo.
Bez pomysłu, na spontanie, łapiemy dzików na targach, przepytujemy i postawimy ich w niezręcznych sytuacjach. Chodźcie z nami.
Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. Chodźcie.
Pamiętasz swój pierwszy raz?
Szybkie pytanie, ryż kurczak.
Wołowina.
Pamiętam swój pierwszy raz.
No to opowiedz nam o tym, tak w kilku słowach.
Pierwszy raz w Gdańsku tutaj na targach jestem. No i to jest mój pierwszy raz tutaj.
A propos dzika, niektórzy chociaż mają napisy na koszulkach. <laughs> Czy pod tą koszulką dzik kryje się dzik?
A czy kryje się dzik? No, nie wiem, zaraz wejdę na skromnego może. Nie no, myślę, że tam trenuję też osobiście 9 lat może, więc coś tam faktycznie jest, aczkolwiek ja jestem wiecznie niezadowolony z siebie, więc...
To może pokażesz, co masz pod koszulką?
Dobra, lecimy.
Next! <laughs> Jest boss!
Gdyby nie sport, to co?
Sumo. <laughs> Sumo albo jedzenie burgerów na czas.
A teraz nieco na poważnie. Miałam kręcić wywiad z kolegą. A patrzcie, co jeden, co on robi. Pokaż, co masz w środku.
A, ryż z kurczakiem.
I lody proteinowe.
Stójka czy parter?
Zdecydowanie stójka. To wszystko?
Tak, pozdro.
Myślałem, że bardziej ambitne. Trochę się zestresowałem.
Proszę Państwa, kogo tym razem zagniemy pytaniem? Czy mogę zadać panu pytanie, czy nie? Zostałam zagięta! 1-0, brawo! Inny zestaw pytań? Kiedy zobaczymy pana na scenie?
O, proszę panią, to nie do mnie z takimi rzeczami.
Szukamy spalonego kurczaka! Spytamy się go, skąd ma opaleniznę. Dziki były, teraz spalone kurczaki. Mam. Skąd ta opalenizna?
Byłem na Bahamach.
Dziękuję bardzo.
Co myślisz o męskim bikini?
O męskim bikini, no słuchajcie, no kategoria taka, a nie inna, tak powiem troszeczkę spedalona, ale sam w niej startuję, tak? Wiecie, dużo, nad wieloma rzeczami trzeba, na wiele rzeczy trzeba zwracać uwagę, tak samo jak w bikini, ale też nie można chłopakom zabierać, bo trenujemy równie ciężko jak kulturyści. Kto nie trenuje nóg, tego pozdrawiam, ale ogólnie przyznam wam szczerze, że chciałbym, żeby męska sylwetka wyglądała tak jak za granicą i w Stanach, wtedy na pewno byśmy się jej nie wstydzili.
Twój ulubiony ciężar to?
9,5 kilo.
Gdzie tak skaczesz?
Ojej, no na matę.
Dziękuję bardzo.
Zwróciłaś uwagę, Dorota, ale tak, na tych wszystkich dzików, ale tak naprawdę jest bardzo dużo zawodników startujących, większy przesyt tego niż był w latach poprzednich, ale takich perełek, takich osób, które się wyróżniają, jest tak naprawdę niewiele.
No, staram się zwrócić uwagę. <laughs> Tak, od razu widać, że ktoś naprawdę będzie w finale, a większość po prostu chyba przyszła dopiero się sprawdzić, czego bardzo gratuluję, bo co najważniejsze za wami, czyli strach. A ja się bardzo boję, bym bardzo chciała, ale jeszcze nie teraz.
Także zwycięzcom gratulujemy.
Gratulujemy, mega forma, dziki, naprawdę super robota, lożki tak samo, więc na maksa super.
Tak. Pozdro.
Boom!
Siemaneczko, witamy na Eurosport Power. Jesteśmy na debiutach. Wydarzenie sportowe, wysportowane sylwetki, to także piękne kobiety. Zapraszamy.
Fight. I ain't going till November, I'll be back by the night. Sometimes you gotta do wrong to make things right. I move in the darkness to make things bright. Sometimes you gotta let a brother be. When I'm running the streets, you gotta let a brother breathe. I know I got the family, but this is for my family. Taking care of home is the man that I aim to be. Keep your head up. Don't be ashamed of me. I got a plan, but you just gonna have to wait and see. My little man ain't gonna make the same mistakes as me. And all the hard work, I'ma put that all on me. So possibly you ain't never gotta do a thing, 'cause you my partner and we a team. So realize everything ain't what it seems. And no, I'ma give you everything in your dreams. You my, you my, you my.
Clean Label Formula to idea czystej etykiety. Odżywki Muscle Clinic to zdrowe i przemyślane uzupełnienie Twojej diety. Produkty z linii CLF to efektywna suplementacja. Muscle Clinic. W trosce o Twoje zdrowie.